Ukochana córko, zatrzymaj się teraz, weź głęboki oddech i nie pozwól, aby panika, która próbuje udusić twoje gardło, przejęła kontrolę nad twoim duchem, gdyż jestem aniołem wysłanym, by stać przy tobie w tym momencie zawirowań. Widziałem, jak ziemia zdawała się znikać spod twoich stóp, widziałem dokładny moment, w którym twoje serce zgubiło rytm, gdy zdałaś sobie sprawę, że mur milczenia, który budowałaś przez tak długi czas, runął. Nie ma przypadków w zegarze Najwyższego, a to, co dzieje się teraz, jakkolwiek przerażające może się wydawać twoim cielesnym oczom, jest częścią boskiej operacji niezbędnej dla twojego całkowitego uwolnienia. Ten głęboki sekret, który nosiłaś jako ukryty ciężar w duszy, coś, co zdecydowałaś, że miałaś zachować pod siedmioma kluczami, wierząc, że twoje bezpieczeństwo zależy od tego, by pozostał pogrzebany na zawsze, oto, dzięki suwerennemu manewrowi niebios, on właśnie wyszedł na jaw. Zasłona się rozdarła, nie po to, by cię zawstydzić, ale by uleczyć cię z infekcji, która wysysała twoje namaszczenie i radość życia. Wiem, że twoją pierwszą reakcją jest chęć ucieczki, ukrycia się w jaskini, gdzie nikt nie zobaczy twojej twarzy ani nie zada pytań. Strach przed ludzkim osądem jest gigantycznym cieniem, który kładzie się teraz na tobie. Myślisz, co oni pomyślą? Kto stanie po mojej stronie? Moja reputacja skończona. Ale posłuchaj głosu, który dochodzi z tronu. Twoja reputacja nigdy nie była twoim utrzymaniem, łaska Boga nią jest. Żyłaś w więzieniu strachu, jako zakładniczka możliwości bycia odkrytą. Wróg używał tego sekretu jak smyczy na twojej szyi, szepcząc groźby ujawnienia za każdym razem, gdy próbowałaś wzlecieć wyżej w Bogu. Mówił, jeśli dowiedzą się, kim jesteś lub co zrobiłaś, stracisz wszystko. A dzisiaj Bóg pozwolił, by sekret wyszedł na jaw, by złamać szantaż piekła. Wróg nie ma już amunicji przeciwko tobie. Najgorsze, co mogło się stać, ujawnienie, już się stało. I zgadnij co? Wciąż żyjesz. Wciąż jesteś kochana przez Ojca. I słońce wciąż wzejdzie jutro nad twoją głową. Zrozum duchową dynamikę tego, co zaszło. W świecie duchowym istniała blokada, tama, która powstrzymywała wielkie błogosławieństwa przed dotarciem do ciebie. Ten sekret działał jak kamień pośrodku rzeki twojego życia. Woda przepływała, ale nie płynęła z pełną siłą. Bóg, w swoim nieskończonym miłosierdziu, postanowił usunąć ten kamień. Tak, usunięcie spowodowało muł, hałas, tymczasowo zmąciło wody, ale teraz rzeka popłynie czysta. Przejrzystość jest glebą, na której cuda rosną najszybciej. To, co nazywasz końcem, niebo nazywa punktem wyjścia do autentyczności.
Od dziś nie będziesz już musiała marnować swojej energii życiowej na podtrzymywanie maski lub kłamstwa. Ta energia zostanie teraz skierowana na twój cel, a zobaczysz, jak staniesz się o wiele bardziej produktywna, kreatywna i szczęśliwa. Widzę, że była w to zamieszana ludzka zdrada. Ktoś, komu ufałaś, lub ktoś, kto odkrył to przypadkiem i nie miał litości, był kanałem dla tego ujawnienia. Twoje serce krwawi z powodu nielojalności. Ale Pan każe mi ci powiedzieć, nie skupaj się na Judaszu. Judasz był tylko narzędziem niezbędnym, by zaprowadzić cię na krzyż, a po krzyżu przychodzi zmartwychwstanie. Gdyby ta osoba nie mówiła, ty nadal tkwiłabyś w cyklu strachu. Bóg użył czyjejś złości lub niedyskrecji, by wypełnić cel dobroci w twoim życiu. Wy zamierzaliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro. To jest twój nowy sztandar. Nie marnuj czasu na planowanie zemsty czy usprawiedliwień. Milczenie będzie twoją najlepszą obroną. Niech myślą, co chcą. Kto cię zna naprawdę, zna twoje serce. Kto cię teraz osądza, nigdy nie był z tobą naprawdę. Przygotuj się, gdyż w ciągu najbliższych 7 dni nastąpi przesiew twoich przyjaźni i relacji. Ten ujawniony sekret zadziała jak boski filtr. Zobaczysz ludzi, którzy się oddalają, patrzą na ciebie z pogardą lub szepczą. Pozwól im odejść. Nie próbuj zatrzymywać tych, których Bóg wypędza z twojego życia. Byli związani z twoim wizerunkiem, nie z twoją istotą. Ale w zamian zostaniesz zaskoczona tymi, którzy zostaną. Będą ludzie nieprawdopodobni, ludzie, o których myślałaś, że cię potępią, którzy przyjdą z naczyniem alabastrowym, by namaścić twoje rany. Powiedzą, ja też mam wady i jestem tu z tobą. Bóg wzniesie sieć wsparcia opartą na prawdzie i łasce, a nie na pozorach doskonałości. Te nowe przymierza będą nierozerwalne, bo zostały wykute w ogniu próby. Ale posłuchaj teraz, gdyż tajemnica gęstnieje, a to, co widzą moje oczy w sferach niebiańskich, wykracza daleko poza to, co twój ludzki umysł jest w stanie przetworzyć w tej chwili szoku. To, czego jeszcze nie zauważyłaś, a co piekło desperacko chce przed tobą ukryć, to fakt, że ujawnienie tego sekretu było niekompletne. Tak, fakt wyszedł na jaw, ale boski kontekst wciąż jest ukryty w rękawie Pana. Istnieje druga połowa tej historii, która nie została jeszcze opowiedziana, kluczowy szczegół, dowód lub świadek, którego Bóg strategicznie trzymał w milczeniu aż do teraz. Kiedy ta druga część zostanie objawiona, a stanie się to w czasie odliczanym przez Boga, wstyd, który próbowali na ciebie rzucić, wróci jak bumerang, uderzając z siłą w twarze tych, którzy spieszyli się, by cię osądzić. To, co wydawało się twoim moralnym pogrzebem, zamieni się w trybunał twojego usprawiedliwienia.
Właśnie teraz ma miejsce duchowy efekt domina. Grzebiąc w twoim życiu, by ujawnić twój sekret, twoi oskarżyciele nieświadomie uruchomili mechanizm ujawniania w swoich własnych życiach. Pamiętasz fragment mówiący, że kto pod kim dołki kopie, sam w nie wpada? Cóż, Pan pokazuje mi, że podczas gdy oni wytykają palcem twoją porażkę, ich szafy zaczęły się trząść. Drzwi, które trzymali zamknięte, otwierają się same. O wiele mroczniejsze i bardziej perwersyjne sekrety, które ci, którzy cię osądzają, ukrywają pod płaszczem religijności lub moralności, wkrótce wyciekną. Twoje było tylko spustem dla generalnych porządków w twoim otoczeniu. Ty będziesz pierwszą oczyszczoną, ale oni będą następnymi zdemaskowanymi. Twoja wymuszona przejrzystość będzie gwałtownie kontrastować z ich hipokryzją i wkrótce, bardzo wkrótce, uwaga przeniesie się z tego, co zrobiłaś, na to, kim oni naprawdę są. I oto coś, co sprawi, że twój duch zadrży. Jest ktoś z twojej przeszłości, osoba, o której myślałaś, że nigdy więcej jej nie zobaczysz ani o niej nie usłyszysz, kto zostanie przywrócony z powodu tej wiadomości. Ta osoba zna głęboką prawdę, zna intencje twojego serca z tamtego czasu. Bóg użyje tej wiadomości, by obudzić tego świadka. Przyjdzie nie po to, by cię oskarżać, ale by cię bronić z autorytetem, który zamknie paszczę lwa. Przygotuj swoje serce, bo telefon zadzwoni lub przyjdzie wiadomość z numeru, którego się nie spodziewasz, przynosząc element układanki, o którym myślałaś, że go zgubiłaś. To boskie połączenie zmieni narrację z błędu na cel. Zwróć też uwagę na dziwną reakcję autorytetu w twoim życiu. Może to być szef, lider duchowy lub patriarcha, matriarcha rodziny. Spodziewałaś się, że ta osoba natychmiast cię odrzuci, ale Duch Święty nałożył hamulec na jej język. Zauważysz zamyślone milczenie, spojrzenie kogoś, kto waży sprawy. Bóg zsyła tej osobie sny na twój temat. Podczas gdy ty śpisz zmartwiona, Bóg pokazuje jej twoją przyszłość i twoje znaczenie. Nie będzie w stanie cię odrzucić, ponieważ spadła na nią bojaźń pańska. To, co miało być wyrokiem wydalenia, zmieni się w zaproszenie do głębokiej rozmowy, która zmieni bieg twojej historii. Wróg próbował użyć tego sekretu jak bomby, by zniszczyć twój dom, ale nie wiedział, że twój dom został zbudowany na skale. Wybuch nastąpił, kurz się uniósł, ale fundament pozostał.
A teraz, pośród kurzu, znajdziesz coś, co było pogrzebane, twoją prawdziwą tożsamość. Zapomniałaś, kim byłaś, zanim musiałaś dźwigać ten sekret. Dziewczyna, lekka, odważna i pełna marzeń, którą kiedyś byłaś, zmartwychwstaje z gruzów. Energia, którą traciłaś na ukrywanie się, zamienia się w twórczą moc. Przygotuj się, gdyż w ciągu najbliższych 72 godzin wpadniesz na pomysł, nagłą inspirację pośród chaosu, która będzie ziarnem twojego zwrotu finansowego lub w służbę. Sekret wyszedł, by zrobić miejsce na namaszczenie. Nie bój się, jeśli poczujesz nagłe ciepło w dłoniach lub na twarzy podczas modlitwy, a nawet chodząc po domu. To fizyczny znak, że wstyd jest wypalany i zastępowany podwójnym honorem. Tam, gdzie był rumieniec wstydu, będzie blask chwały. Ludzie będą patrzeć na ciebie na ulicy i nie zobaczą kobiety przybitej skandalem, ale kobietę przyodzianą w tajemnicę światła, której nie potrafią wyjaśnić. Twoja podniesiona głowa będzie największą zniewagą dla piekła. Idź dalej. Rozdział się nie skończył. Autor życia po prostu przewrócił stronę na najbardziej ekscytującą część fabuły. I tak, córko, historia, która zaczęła się od strachu przed ujawnieniem, kończy się majestatem twojego wyzwolenia. Sekret cię nie zabił, popchnął cię ku twojemu przeznaczeniu. Wstyd cię nie strawił, był paliwem dla ognia chwały, który teraz w tobie płonie. Wstań, strząśnij proch i idź, gdyż świat czeka na objawienie się kobiety, która przetrwała prawdę i stała się niewzruszona. Dziękuję ci, odważna wojowniczko, że wytrzymałaś wstrząsy tego duchowego trzęsienia ziemi do końca. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca i poczułaś, jak ciężar strachu spada z twoich ramion, jeśli zrozumiałaś, że niebo użyło mojego głosu, by przywrócić ci życie, nie zachowuj tego cudu tylko dla siebie. Wolność jest chlebem, którym należy się dzielić. Udostępnij tę wiadomość komuś jeszcze. Nie wyobrażasz sobie, jak wiele innych kobiet jest w tej chwili zakładniczkami sekretów, myśląc o rezygnacji z życia ze strachu przed osądem. Udostępniając ten film, stajesz się kluczem, który otwiera cele innej siostry, mówiąc jej, że istnieje życie po ujawnieniu. Bądź kanałem łaski. Aby przypieczętować ten dekret wolności, by poinformować cały świat duchowy, że szantaż się skończył i że stoisz, silniejsza niż kiedykolwiek, zejdź teraz do komentarzy. Wpisz, z autorytetem kogoś, kto został usprawiedliwiony przez samego Boga, zdanie, które jest twoim nowym mottem życiowym: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
I abyś nadal była prowadzona, chroniona i instruowana o kolejnych krokach tej nowej podróży, kluczowe jest, abyś nie szła sama. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Bądź częścią tej armii ocalałych, które stały się generałami. A przede wszystkim aktywuj dzwoneczek powiadomień. Niech będzie on Twoim codziennym alarmem, że niebo uważa na Ciebie i że zaopatrzenie na każdy nowy dzień zostało już wysłane.